Do Kazika nie odbierać. Nie,
Już?
No.
Więc byliśmy jeździć na strusiach, a teraz idziemy je zjeść.
A patrz, teraz...
Dziękuję.
No co on tam robi?
Nou jy maar laat loop, gooi neem klaar.
Bietjie koud hier weer.
Ja, maar jy het aan 'n kort broek, jy kan mos nie koud kry nie.
Ek het hom in die somer.
Few words to Polish television.
Yeah? What must I tell you? <laughs> About the barbecue. Yeah? Strauss, strusie. Yeah? And that's a boerewors. It's a sausage, kuru sausage, and then, yeah. Lesbi, Lisbe, Lisbio, strusie. No.
Leśni lubią strusie.
Lesbi, Lucio, Lubio.
Lubią. Lubią.
Okay, Lubio. Leslie, Lubio, Strusie.
Yeah.
Ja. <laughs> Hier so nou. Jy weet die kos het heeltemal opgeraak hier, ons moes hulle maar laat loop het.
Ja nie wytrzymam bez picia. Teraz
Dzisiaj pierwszy raz od ponad 2 tygodni, jak tutaj jesteśmy, jemy zupę. Dyniowa, dyni bardzo dobra.
Nie wiem, z czego jest zupa. Osobiście wolałbym nie wiedzieć.
Dyniowa. Pumpkin soup.
Póki mi smakuje, to nikt mi nie mówi, z czego jest zrobione.
Dobrze.
Nie wiem,
Bo on ma dyniak, no to głupio się przyznać.
Dobre na pewno.
Z dyni bardzo dobra zupka.
Takie sosowate.
Czy kolega zadowolony już?
Taki ci ksero pierdnie i nie zostanie w środku. To się nagrało, ale szkoda.
Dla zainteresowanych tak wygląda mięso strusia pieczone. Jest to mięso z podudzia, ponieważ tutaj na klatce piersiowej tak są same kości, tak? I tutaj nie ma mięsa, więc to, co jemy, to, co tutaj jedzą ludzie, to są z podudzia.
Powiedz, co robisz?
Przyjechałem do RPA z myślą taką, że będę mógł sobie spokojnie nakręcić na kamerze parę wydarzeń. A tu mi się ciągle odbija i ciągle mam takie w kamerze. Nie wiem, co z tego filmu wyjdzie. Bajadanki.
Mirek, musisz mi powiedzieć, bo ja nie rozumiem.
Lody w RPA. O. Dobra, starczy. Łyżka, łyżka, łyżka.
Jak to?
Jak się mówi w przedszkole?
Nie. To jest ten.